W tym odcinku będziemy mówić o Akademii Długowieczności doktora Pokrywki. Co nowego? Zapraszam. Witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale PAZ TV. Naszym gościem ponownie jest doktor Jan Pokrywka. Witamy, panie doktorze.
Miło mi.
Właśnie, wystąpił pan na naszym kanale, zdaje się, że 2 lata temu. Mówiliśmy
I też tutaj w Wagnerówce.
też właśnie, bo powinniśmy Państwu powiedzieć, że jesteśmy na święcie Aroniada w Wagnerówce u Krystyny i Roberta Wagnerów, w przepięknym plenerze, jak Państwo widzicie za nami góry. Jak się nazywają te góry, panie doktorze? Te, które są za nami, bo to są pańskie okolice również.
Za nami to podejrzewam, że to są Góry Złote.
Góry Złote, no właśnie.
Złoty Stok.
Złoty Stok.
Kopalnia złota, Złoty Stok.
Złoty Stok, dokładnie. Panie doktorze, nasi widzowie pana znają z tej strony, że no, jest pan, można powiedzieć, protoplastą komory normobarycznej i tak naprawdę to od pana wszystko się zaczęło.
No tak. To mój, znaczy pomysł nie mój. Przeze mnie tylko ten pomysł został udoskonalony i zrealizowany w praktyce. Pomysł natomiast to był w głównym zarysie to pastor Kent Hovind ze Stanów Zjednoczonych, więc on był tą inspiracją. Natomiast ja tylko to zrealizowałem w praktyce i wykorzystuję to w celach wzmacniania zdrowia i zdrowienia.
No właśnie, a czy pan zna w tej chwili zasięg, jaka jest skala? Bo wiemy, że już chyba kilkanaście albo więcej jest takich urządzeń w Polsce.
Proszę Państwa, tak jak na początku mówiłem jasno, że mnie nie interesuje robienie sieci własnej i tak dalej. Nie interesuje mnie patentowanie tego pomysłu. Mnie interesuje to, aby ludzie to sobie realizowali, korzystali jak najbardziej i w związku z tym no, nie mam informacji takiej pewnej, że to prawda tyle i tyle, ale z tego, co orientuję się, no, na naszej stronie zgłosiło się 24 komory, żeby no, link umieścić, prawda, żeby osoby zainteresowane normobarią mogły ze strony trafić do normobarii, ale z tego, co wiem, to jest już ponad 50, może nie w pełni zrealizowanych, ale to niebawem będzie 50 w przeciągu, proszę Państwa, No, 3 lat.
Można powiedzieć, że wysyp dosłownie i no, musi się pan czuć dumny, bo jest pan, no co by nie powiedzieć, ojcem całego tego planu, pomysłu.
Dokładnie.
I może tak dla przypomnienia naszym widzom, gdyby pan doktor zechciał w paru słowach dosłownie powiedzieć, czym jest ta normobaria i jaki pozytywny wpływ ma na ludzki organizm.
Normobaria jest to zespół warunków atmosfery, która według mojej najlepszej wiedzy jest to atmosfera optymalna do egzystencji organizmów na Ziemi. Czyli nie atmosfera, którą tutaj mamy i oddychamy i myślimy, że to jest ekologia i tak dalej. Bzdura. Ekologia to jest, proszę <laughs> Państwa, 40% tlenu, a nie 21%. Ekologia to jest blisko 3% dwutlenku węgla, a nie 0,03%, czyli 100 razy więcej. Ekologia to jest, proszę Państwa, wodoru 0,5%, a nie pół ppm, czyli pół, no, dwie cząsteczki wodoru na 2 przepraszam, jedna cząsteczka wodoru na 2 miliony cząsteczek tej atmosfery. To jest fizjologia dla człowieka, w której, no i ciśnienie nie tak jak tutaj 1000, około 1000 hektopaskali, tylko 1500 hektopaskali. W pomieszczeniach normobarycznych mamy, proszę pana, ciągły wyż. Nie ma problemu z niżem, prawda? Bo gdy niż, to naród czuje się dosyć marnie.
Tak.
A gdy jest wyż, no to o, fajna sprawa, nie? A tam mamy wyż razy 5.
Panie doktorze, ma pan największe doświadczenie, największą praktykę ze stosowania komory normobarycznej i teraz już z perspektywy czasu proszę powiedzieć, przy jakich schorzeniach ten efekt jest największy?
Proszę Państwa, my się nie zajmujemy leczeniem. Absolutnie i to jest, to trzeba jasno z góry powiedzieć. Leczenie nie jest tym, co albo czego tygrysy lubią najbardziej. My zajmujemy się mobilizowaniem zdrowienia. Leczenie jedno leczy, dwa inne kaleczy. My tym się nie zajmujemy. Stworzyliśmy idealne warunki, w których proces zdrowienia może przebiegać w sposób najszybszy.
Znaczy warunki atmosferyczne, w których najszybciej. I dla demonstracji opowiem, z jakimi wrażeniami do mnie przedzwonił mój znajomy, lekarz weterynarii, który dla swoich podopiecznych zbudował taką małą komorę normobaryczną dla małych zwierząt i miał akurat przypadek psa, który miał złamaną kość, łapa złamana. Standardowo, jeżeli się tą kość unieruchomi, to goi się w przeciągu 18 dni, czyli mówi się, no goi się jak na psie, prawda? A on tego psa na 3 godziny na dobę wkładał do komory normobarycznej i, proszę Państwa, niespodzianka, 6 dni upłynęło, pełny wzrost, czyli 18, a tutaj 6. Trzykrotnie szybciej wzrosło się. No ja się nie dziwię, bo utlenowanie tkanek w komorze normobarycznej jest o niebo lepsze. W związku z tym wszystko idzie błyskawicznie, zdrowienie idzie szybciej. Podam jeszcze inny przykład. Żona mojego bratanka wróciła do domu na drugą noc po cesarce. No i a oni już od 3 lat codziennie sobie nocują z całą rodziną w warunkach normobarycznych. Oni mają taką komorę dla siebie, prawda? Więc wchodząc do komory trzymała się obiema rękami za brzuch, no bo to świeże, to cięte było przedwczoraj, czy jakoś tak, nawet niecałe 2 dni temu. No i zgięta w pół. Przenocowała, wstała i wyszła prosto. Za tych parę godzin zrosło się. Po prostu tam procesy regeneracji idą jak burza.
Właśnie, proszę Państwa, to wydaje się wręcz no, niesamowite, niemożliwe, ale ja też mam pewne doświadczenie. Nie mieliśmy okazji z panem doktorem rozmawiać. Ja zdaje się, że w tamtym roku, czy półtora roku temu byłem pod Grójcem. Wiem, że to są też u Krzysztofa.
A, słynne komory grójeckie.
Tak jest i spotkałem pana, bo no, z ciekawości robiłem przez te 2 godziny czasu, było
Trzeba było o czymś pogadać.
pogadać i był pan, który no, opowiadał mi, że ma SM, stwardnienie rozsiane, i że pierwszy raz przyjeżdżał na wózku i po 6 razach wyszedł już o własnych siłach.
Tak, tak.
I był to no, pan, starszy pan, siwe włosy, więc wiarygodny, poza tym był fizykiem z wykształcenia, więc naprawdę zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie.
Proszę Państwa, dla systemu Pielęgnowania chorób, klęska na całej linii. Nie bójmy się tego słowa tutaj powiedzieć. No, jeżeli taki pacjent wyzdrowieje, ileż to pieniędzy przechodzi obok.
No właśnie. No właśnie i chyba tutaj o to chodzi. Czyli rzeczywiście mamy te doświadczenia, że ta normobaria jest bardzo, bardzo skuteczna. Panie doktorze,
To znaczy, to nie jest tak, bo osoba zdrowa no, nie widzi żadnych efektów. A więc mówi, to jest lipa. No, dopiero tylko chorzy mogą to <laughs> powiedzieć, że to jednak nie jest lipa.
no, panie doktorze, no ale z kolei czytałem właśnie, że ta normobaria ma wpływ na nasze telomery, a wiemy, że im telomer krótszy, no to ten koniec naszego żywota też się zbliża, prawda? Bo te komórki, które są chronione, czy komórki macierzyste, no muszą się gdzieś schronić. Czy to prawda, że telomery, no, że tak powiem, nie skracają się tak szybko po normobarii?
Proszę Państwa, za tydzień mam występ w Bratysławie na kongresie wpływ wodoru na organizmy, no i sposoby dostarczania wodoru. Nie? No my w tym zakresie też mamy pewne osiągnięcia praktyczne, gdyż no, stworzyliśmy ideę takich automatów, które produkują wodę nasyconą wodorem, najzdrowszą, czyli wodą Redox. Stworzyliśmy też produkt olej lniany, ten od pana Nowaka, nasycony wodorem, nazywany olej Vis Natura Redox, który zawiera 20 razy więcej wodoru od wody w jednostce objętości. No bo w oleju są większe te przestrzenie międzycząsteczkowe i tam więcej wodorów.
Tak. Znamy ten olej, rekomendację nawet daliśmy panu Nowakowi na ten olej.
No ale
Najlepszy na rynku, według nas.
no nie tylko według was, bo to wystarczy postawić wszystkie oleje lniane, które są na rynku, postawić w kuchni na blacie, a obok tego też ten olej pana Nowaka. I badajmy szybkość jełczenia tych olei. Po 2 miesiącach z tamtych olei to już tylko gorycz i nic więcej. A pana Nowaka, z tego co wiem, to chyba 9 miesięcy i nadal słodki, nie jełczeje.
Tak, niesamowite. Tak, dokładnie.
Po prostu Ludzie, tłoczniarze nie stosują prawidłowej maszyny, czyli prasy, która by wyciskała, równocześnie chroniąc ten olej. Te oleje wszystkie, które są w styropianach, które mają być w lodówkach, to wszystko jest przegrzane i przez to jełczeje to błyskawicznie.
Mhm.
Natomiast olej pana Nowaka jest nieprzegrzany, w związku z tym zachowuje się tak jak wszystkie pozostałe oleje, które wytrzymują 6-9 miesięcy w temperaturze pokojowej, bez lodówki, bez niczego.
Mhm. Panie doktorze, wiemy, że no jest pan bardzo znanym, skutecznym lekarzem, ale i naukowcem po części.
No nie, no to przesadził pan.
No, ja wiem, że pan jest skromnym człowiekiem. Proszę powiedzieć, nad czym w tej chwili pan pracuje?
Ja nie jestem naukowcem i tutaj trzeba jasno powiedzieć, no bo by się naukowcy mocno mogli obrazić. Ja pewne idee staram się wdrażać w życie, czyli jestem wdrożeniowcem. O! I to nawet niekoniecznie, no i w pewnym sensie eksperymentatorem, nie? I proszę Państwa, tak jak już wdrożyliśmy, to nie moja zasługa, a doktora Jacka Wikarskiego, który no wreszcie zrealizował marzenia nas z lat 60., gdzie polscy naukowcy bardzo poważnie podeszli do tak zwanego ujemnego jonizowania powietrza. I tutaj doktor Wikarski, a ja jestem tylko popularyzatorem, no i też w pewnym sensie go tam zainspirowałem do tego, aby robić w naszych komorach normobarycznych również komory ujemnej jonizacji powietrza. I proszę Państwa, to nam się udało. Jest już sporo komór normobarycznych, w których gdy urządzeniem mierzymy jony ujemne, to blisko miliona, w niektórych miejscach 2 miliony, a przypomnę, że wystarczy, że jest 1000 jonów ujemnych w centymetrze sześciennym, to już uważa się, że jest powietrze dobre. No tutaj myślę, że no mogłoby być ten 1000, jak dwa, to już byłoby super, a tam mamy dziesiątki tysięcy, a nawet miliony.
No właśnie, panie doktorze, bo ja tak staram się to zrozumieć, co pan powiedział. Myślę, że nasi widzowie też pewnie są zainspirowani i ja postaram się to jakoś przetłumaczyć tak, jak ja to rozumiem. Czyli komora normobaryczna ma swoje działanie poprzez te elementy, które pan wymienił, ale podniesienie tej jonizacji powietrza będzie potęgować jej działanie.
Tak. Jeszcze poprawia efektywność.
Przede wszystkim przez to, że eliminuje tak zwane jony dodatnie, bo jak jest dużo jonów ujemnych, one się neutralizują i opadają. W związku z tym powietrze jest zdrowe.
Mhm.
Ale wracając jeszcze, bo tutaj ja odszedłem, wpływ na starzenie, prawda?
Tak, właśnie.
Właśnie ta konferencja w Bratysławie, która odbędzie się za tydzień, tam będą naukowcy, którzy to jednoznacznie pokażą. Na naszej stronie Akademii Długowieczności też jest taki dość obszerne opracowanie, wpływ wodoru, bo do tej pory myślano, że wodór w ogóle nie wpływa na zdrowie człowieka, no bo on nie reaguje z niczym innym, ale jednak z jednym reaguje, z rodnikiem hydroksylowym, czyli sprawcą przedwczesnego starzenia się komórek, sprawcą wielu problemów zdrowotnych i wodór właśnie ten jeden tego sprawcę neutralizuje, likwidując go w miejscu powstania, tworząc cząsteczkę wody. Więc w pełni bezpieczne, nie ma tutaj możliwości o przedawkowaniu wodoru, no pod warunkiem, że no nie przekroczymy tych 4,5%, bo wtedy <laughs> może być boom <laughs> i po wszystkim.
No właśnie.
No, ale my stosujemy dziesięciokrotnie mniejsze stężenia i to jest i tak więcej niż organizm minimalnie potrzebuje, gdyż wystarczy 0,1%, a już organizm w pełni nasyca się. No, natomiast przy 0,5 to już bez łaski to wszystko.
Panie doktorze, my to będziemy mogli sprawdzić, bo nasz ostatni materiał właśnie tutaj u Roberta Wagnera w Wagnerówce mieliśmy 2 lata temu. Ja mam wrażenie, że pan młodnieje, widzę po pańskiej cerze.
Nie, to są wrażenia tylko.
<laughs> Pan ma to urządzenie u siebie, prawda? Pan może przebywa pewnie codziennie.
No, ja tam już siódmy rok, dzień w dzień nocuję, ale proszę Państwa, proszę się nie nabierać na to, że tutaj skóra, szminka, puder i kremy to robią swoje.
No właśnie. Nieprawda, nie. <laughs> Nieprawda, nie jesteśmy przypudrowani, my jesteśmy telewizją.
O, i tego się trzymajmy. A siwizna jest absolutnie sztuczna, proszę zwrócić uwagę.
Dobrze, panie doktorze, to nad czym jeszcze pan w tej chwili pracuje, co opracowuje? No wiemy też, że ta roślina, którą pan sprowadza z Dalekiego Wschodu,
To znaczy bajkalina, a nie roślina, nie.
Bajkalina, no okej, Bajkalinę pan sprowadza, ona ma też wpływ na naszą długowieczność, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
Może o tej Bajkalinie coś nam pan powie tak na koniec.
Może jednak wspomnę o tym, czego jeszcze nie zrealizowaliśmy, a nad czym no, ciągle myślę, ale nie ma człowieka, który by to zrealizował, bo to potrzebny jest elektronik, mądry człowiek, który zna się też na elektryce, nie tylko elektronika.
Bardzo proszę.
Zainspirował mnie do tego pomysłu wykład doktora Czerniaka, w którym opowiedział o efekcie Ibnera. Efekt Ibnera to jest coś takiego, co, proszę Państwa, ja tego nie wiem na pewno, ale pojawił się nowy gatunek pstrąga. Ha! Pstrąg łososiowy. To jest moim zdaniem wynik zastosowania efektu Ibnera przy rozmnażaniu pstrąga tego tęczowego.
Mhm.
Zdrowsze, mocniejsze te pstrągi, te łososiowe, szybciej przybierają na wadze, mniej paszy, a więc pod każdym względem, a efekt polega na tym, że po prostu przebywamy w podwyższonym polu elektrycznym. Zwykłym, statycznym polu elektrycznym. Nie zmiennym, nie. No bo cała ludzkość żyje w polu elektrycznym, bo wiemy, że jonosfera jest mocno ujemna, a Ziemia jest obojętna albo nawet troszkę dodatnia. A więc jest cały czas, jesteśmy tutaj, ten film na temat efektu Ibnera, on tam to więcej szczegółów podaje, więc zachęcam do oglądnięcia. No i chciałbym, aby no, ktoś z oglądaczy tych naszych materiałów wpadł, jak to zrealizować. Ja już tak myślę, liczyłem na to, że jeżeli się uda z 2-3 kilowolty w mojej normobarii wytworzyć, no to by już dało takie pole elektryczne, które byśmy chcieli mieć.
Mhm.
Wiemy, że najwyższy potencjał, ten spadek napięcia, <clears throat> najwyższy potencjał jest na wiosnę, gdzie wszystko się budzi i żyje, o wiele szybciej wszystko wegetuje. Zwierzęta też lepiej funkcjonują na wiosnę. Wtedy jest najwyższy potencjał między Ziemią a jonosferą. Czasami, gdy są burze, no to wtedy widać wyładowania, jak duży potencjał jest, nie? Pioruny. I to bym chciał w najbliższym czasie zrealizować. No sam nie mam takich informacji, może oglądający by tutaj
Czyli ja rozumiem, panie doktorze, że ten efekt na tych rybach, który udało się uzyskać, jest zastosować w stosunku do ludzi.
tak, można by zastosować do
Tak to rozumiem.
zdrowienia, żeby zdrowienie jeszcze przyspieszyć.
Jeszcze przyspieszyć. No panie doktorze, ja to myślę, że pan stworzy jakieś perpetuum mobile za moment, bo pan ciągle udoskonala ten swój projekt. To może na zakończenie powie pan coś o tej Bajkalinie, bo tyle jest na ten temat informacji, no, można powiedzieć, że pan jest ekspertem w tej dziedzinie, prawda?
A, Bajkalina. No
Bo pan jako pierwszy sprowadzał Bajkalinę.
to znaczy, proszę Państwa, nie, tutaj dziękuję za miłe słowa, że ekspert i tak dalej, nic z tych rzeczy, jestem zwykłym praktykiem i trochę informacji mam i po prostu zrozumiałem, bo bajkalina była od wieków stosowana zarówno w Chinach, jak i tutaj w Europie. To bardzo popularny alkaloid, czyli środek terapeutyczny, który ma bardzo też szerokie spektrum dawkowania, a więc tutaj nie jest jakimś...
A powiedzmy naszym widzom, z czego ona powstaje, ta Bajkalina.
A to jest taka roślinka, która też i w Polsce rośnie. Są, wiem o dwóch plantacjach, które pod tutaj Polkowicami i pod Szczecinem. Plantacje tarczycy bajkalskiej, tak się to nazywa. Trzyletnia tarczyca bajkalska. Jak się jej korzeń wyciągnie, on jest taki mocno żółty, to właśnie jak się rozdrobni, wypłucze to, co tam z tego korzenia, to jest właśnie wyciąg z tarczycy bajkalskiej. Suszy się ten proszek. W Chinach od wieków mają praktykę z hodowlą i pozyskiwaniem bajkaliny, więc my sprowadzamy z tych hodowli chińskich. U nas jakoś to tak mniej było, mimo że to bardzo aktywny środek terapeutyczny, ziołowy środek terapeutyczny.
No właśnie.
Natomiast wpływ na telomer to jest odkrycie nie moje, ja tylko jestem propagatorem. To badanie wykonali pracownicy firmy Irena Eris. No i nieopatrznie to opublikowali i ja nieopatrznie na to trafiłem i jak to się mówi, poszedłem za ciosem i od razu zastosowałem to do tego, aby nie tylko poprawiać telomery w skórze, bo Irena Eris to głównie idzie kremy i tutaj skóra twarzy, ale żeby to samo zastosować do całego organizmu.
Tak.
I tutaj zrobiliśmy taki schemat permanentnego przyjmowania bajkaliny. 6 dni się bierze, 10 tygodni przerwy i na stałe przez najbliższe 500 lat, co ma dać ten efekt, jaki uzyskał Chińczyk Li Ching-yun. Osoby, które by chciały poznać jego historię, wpiszą sobie do internetu Li Ching-yun i tam właśnie jest opowiedziana ta historia, w której ten człowiek Korzystając z różnych ziół, on nie wiedział, które zioło dało jemu tą długowieczność. On w ogóle przypuszczał, że to nie bajkalina, ale wąkrotka azjatycka spowodowała tą jego długowieczność. No bo proszę Państwa, no, trudno jest zauważyć, że nasz telomer się wydłuża.
Oczywiście.
No bo to dopiero w ostatnich latach można było to zbadać, a tak nie ma możliwości stwierdzenia. Natomiast po wąkrotce azjatyckiej, preparat nazywa się Gotu Kola, istotnie poprawia się funkcja mózgu. I Li Ching-yun możliwe, że te sprawy obserwował i mówi, no to na pewno wąkrotka.
Mhm.
Tak on przypuszczał, ale badania nie potwierdziły tego, wskazały raczej na bajkalinę i tutaj mamy już twarde dowody, że jeżeli komórka wchodzi w swój ostatni cykl życiowy, który nazywa się stanem senescencji, czyli telomer jest już za krótki, aby się mogła odnowić, wtedy gdy komórka otrzyma swoją porcję bajkaliny, wtedy uruchamia tak zwaną telomerazę, która przedłuża o 5 sekwencji telomer, czyli na warunki te szkodliwe, w których tutaj przebywamy, 1000 hektopaskali oraz no, te marne warunki tlenu, dwutlenku węgla i wodoru, to się przekłada mniej więcej na 10 lat życia, więc po 10 latach, po takiej bajkalinowej stymulacji, komórka ponownie wchodzi w stan senescencji.
To niesamowite.
I gdy ponownie otrzyma swoją dawkę bajkaliny, ma następne 10 lat życia przed sobą. A przecież wiemy, że my żyjemy dzięki temu, że nasze komórki żyją, nie?
Tak jest, tak jest. No panie doktorze, myślę, że tym optymistycznym akcentem skończymy nasze spotkanie, a więc normobaria, bajkalina plus podniesienie o więcej volt, tak, bo tak to można powiedzieć, o jonizację, tak,
No tak. Jonizacja oraz efekt Ibnera.
efekt Ibnera i no właśnie, i to także zapraszamy ewentualnie osoby, które by zechciały, wynalazców, inwestorów, które zechciałyby brać udział, bo jak to się mówi, to nie są tanie sprawy, prawda?
Ibnera, który jeszcze jest niezrealizowany. Wynalazców i innych. Tak jest. No nie, nie. Efekt Ibnera to jest taniutkie. Tak, bo to...
Taniutkie, no to tym bardziej.
No ale trzeba to wykonać i to bezpiecznie, bo to tam ma być no, 2-3 kilowolty.
To... Mhm.
Oczywiście one muszą być odizolowane, tak żeby tam iskra nie przeskoczyła, nie? Ale na stałe utrzymywane, bo to jest elektryczność statyczna, a nie zmienna.
To nie jest drogie, tylko trzeba to zrobić.
Trzeba to zrobić. Panie doktorze, bardzo dziękujemy za to nasze spotkanie. Dziękujemy Państwu. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Piszcie komentarze, lajkujcie. Dziękuję.
Dziękuję, kłaniam się.